Nazywam się Anna Czaabanowska-Wróbel i pracuję na Wydziale Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Ja się nazywam Krystyna Zabawa, pracuję w Instytucie Neofilologii Akademii Ignatianum w Krakowie i obie zredagowałyśmy cykl książek dotyczący żywiołów w literaturze dziecięcej.
Sam motyw żywiołów w literaturze jest związany z badaniami nad wyobraźnią poetycką, nie tylko w literaturze dziecięcej, i ma bardzo ciekawy patronat filozoficzny w postaci badań fenomenologa z XX wieku, Gastona Bachelarda. Wiele artykułów z tej książki ma związek z tą właśnie inspiracją, ale nie jest to jedyna inspiracja naukowa, która tutaj się pojawia. Jeżeli spoglądamy na te cztery książki, możemy je już teraz potraktować jako pewnego rodzaju całość, monografię w czterech tomach. Książki pojawiały się w pewnej kolejności, zaczynając od wody, poprzez ziemię, powietrze, aż do ognia, ale równocześnie te książki mają pewien związek z naszymi zainteresowaniami. Odnalazłyśmy pewnego rodzaju filiacje z żywiołami, które są nam bliskie. I ja napisałam wstępy do tomów poświęconych wodzie i powietrzu.
A ja ziemi i ogniowi. Sam pomysł stworzenia takiej serii, która mieści się zresztą w większej serii redagowanej przez koleżankę Żywioły Wyobraźni, powstał po to, żeby zgromadzić środowisko badaczy literatury dziecięcej, wybitnych badaczy z całej Polski, reprezentowanych przez, są tutaj reprezentowane 9 ośrodków akademickich w Polsce. I założeniem naszym było to, żeby byli to wybitni badacze literatury dziecięcej, ale nie tylko, tacy, którzy też literaturą dziecięcą zajmują się incydentalnie, powiedzmy, natomiast zależało nam na tym, żeby swój warsztat badawczy, swoje metodologie różne zastosowali właśnie w badaniu tych utworów dla dzieci.
Każdy z tomów jest trochę inaczej skomponowany, ale każdy zaczyna się od opracowania odnoszącego się do językowego sposobu rozumienia danego żywiołu przez dzieci. Następnie pojawiają się wątki związane z tradycją ludową, z baśniami, z literaturą XX wieku i wreszcie z najnowszymi zjawiskami także literatury młodzieżowej, co może nie jest zasygnalizowane w tytule, ale to pojęcie literatury dziecięcej rozumiemy tutaj szeroko. W ramach tego właśnie podejścia każdy z czytelników może zarówno zastanawiać się i nawet wręcz medytować nad jednym z żywiołów, ale może także czytać te cztery tomy w ten sposób, by poszukiwać w nich pewnych minicykli, pewnych wątków, dlatego że większość autorów i autorek tego czteroksięgu zaproponowała aż cztery teksty. Wobec tego można śledzić takie minicykle.
Zaczynając od tego, o czym już koleżanka mówiła, czyli od tych artykułów zawsze rozpoczynających książkę, czyli artykułów, które pokazują dziecięce widzenie żywiołów, bo to jest pewien ważny kontekst dla nas. Tutaj pokazuję, bo niestety nasze książki wielu obrazków nie mają, ale akurat te dziecięce ilustracje żywiołów się tutaj znalazły jako też ważne źródło do interpretacji dziecięcego pojmowania żywiołu. Też tam, gdzie była mowa o książkach obrazkowych, oczywiście również są włączone ilustracje. I wydaje się, że każdy, tak jak koleżanka powiedziała, te minicykle to oprócz cyklu językowego jest również cykl o baśniach Leśmiana, cykl w ogóle o baśniach i o obecności żywiołów w baśniach różnych narodów świata. Jest także cykl andersenowski, więc można odnaleźć tutaj rzeczywiście wiele, wiele wątków i myślę, że też wielu czytelników może mieć ta książka właśnie dzięki temu, że dzięki różnorodności utworów, którym się przygląda pod kątem obecności w niej żywiołów.
Można też zwrócić uwagę, że interpretacjom poddane są utwory bardzo znane i bardzo wybitne, ale także nieznane, zapomniane i warto poszukać w tych tomach także tych przykładów właśnie mniej znanych utworów. Co więcej, mamy tutaj bogato reprezentowaną literaturę polską, ale mamy także literaturę języka angielskiego, co oczywiście związane z anglistycznym profilem Zespołu, który właśnie reprezentuje uczelnia koleżanki. Ale wiemy, że w literaturze dziecięcej ogromne znaczenie ma twórczość szwedzka, czy też jeszcze inne, już nie będę wszystkich tutaj zapowiadać, ale w każdym razie mamy do czynienia z literaturą światową, już nie tylko europejską, ale z całą pewnością światową.
Tak, może parę słów powiemy też na temat tego, dlaczego właśnie tak dobrałyśmy sobie żywioły, bo pierwszy tom wodny, akwatyczny był dość oczywisty, ponieważ Anna Czabanowska-Wróbel motywami akwatycznymi zajmuje się od początku swojej kariery naukowej. Moje dwa żywioły są żywiołami mocnymi, konkretnymi. Jak widać, barwy ciepłe reprezentują w dużej mierze i pozwalają na bardzo ciekawe, też metaforyczne odczytanie, jak zresztą oczywiście każdy z żywiołów.
Właśnie w trakcie pracy nad kolejnymi tomami ja odnalazłam jakieś pokrewieństwo z żywiołem powietrza, który jest żywiołem wyobraźni, poezji, a więc to zestawienie tutaj nawet kolorystycznie zaakcentowane mówi o tym najbardziej lotnym żywiole, który właśnie w książkach dla dzieci ma bardzo wiele ciekawych reprezentacji. Warto też zauważyć, że w naszych czterech tomach mamy odwołania do bardzo dawnych czasów, do literatury, zwłaszcza właśnie tej angielskiej, dawnej literatury, której dotychczas nie zauważano czy nie traktowano jako przeznaczoną dla dzieci. W najnowszych badaniach już to od dawna jest dostrzeżone, więc tutaj mamy taki wątek. No i można podać dowolne przykłady książek, które ukazały się dopiero co, a które już są tutaj w tych tomach interpretowane, jak choćby słynna Zgubiona dusza Olgi Tokarczuk i Joanny Concejo, nagradzana wielokrotnie, która, dodajmy, na początku tego roku ukazała się po angielsku w przekładzie Antoni Lloyd-Jones, więc to też będzie jakby powód do dalszej drogi tej książki już na światowe sceny. Mamy już takie interpretacje pióra autorów i autorek właśnie tego tomu.
Powiedziałaś, że powietrze jest takim żywiołem wyobraźni poetyckiej, co jest oczywiście prawdą, ale właściwie w każdym z tych tomów odnaleźliśmy jako badacze, jako grupa badaczy wątki autotematyczne, czyli wątki właśnie związane z tworzeniem. No dość oczywiste także w przypadku ziemi, z której lepimy, tak, na której możemy na tabliczkach glinianych pisać, i ogniem, któremu patronuje Hefajstos, kowal, później także złotnicy.
I jest również żywiołem jak najbardziej twórczym. Oprócz tego, no właśnie, że każdy z tych żywiołów pokazuje w naszych tomach swoje dwie twarze i ta ambiwalencja jest bardzo również widoczna. Z jednej strony każdy z nich jest żywiołem nacechowanym pozytywnie, ale z drugiej strony ma też swoją straszną, okrutną wersję i twarz, taką właśnie niszczycielską. Co ciekawe, dzieci w swoich wypowiedziach w żywiołach dostrzegały głównie dobro, pokazując i zwracając uwagę na to, że jeśli coś jest złego, to jest to raczej winą ingerencji człowieka. I tutaj też kolejny wątek, który pojawia się w naszych książkach, to wątek ekokrytyczny, wątek ekologiczny. No, zwieńczony dość nieoczekiwanie, ponieważ ten ostatni tom ogniowy tworzyliśmy w czasie, kiedy na świecie rozszalały się pożary spowodowane zmianami klimatycznymi w dużej mierze, te znacznie większe niż zazwyczaj pożary buszu Australii. No i trzeba powiedzieć, że to nas też w jakiś sposób i inspirowało, i tworzyło pewien klimat wokół naszych dyskusji, bo no, warto też wspomnieć o tym, że cały zespół współpracował ze sobą ściśle i że nie są to artykuły, które każdy pisał jedynie w zaciszu swojego pokoju, ale kontaktowaliśmy się, dyskutowaliśmy, rozmawialiśmy na te tematy i ten duch współczesności, tego co dzieje się obecnie na świecie, w tych książkach, nie tylko w Ogniu, ale wydaje się, że w Ogniu chyba w największym stopniu zaistniał.
Tak, właśnie ta ciemna strona żywiołu może najmocniej doszła do głosu w ostatnim tomie. Wszystko to, co powiedziała tutaj koleżanka, znalazło pewnego rodzaju kulminację w tym ostatnim tomie, który powstawał może w najtrudniejszych już też warunkach. Ale warto zwrócić uwagę na to, że Ziemia okazała się najbardziej inspirująca dla naszych autorów. Powstało najwięcej tekstów i Ziemia okazała się tym żywiołem przyjaznym dziecku. Wydaje się, że to nieoczywiste, bo by dostrzec żywioł Ziemi, należy mieć w pamięci właśnie te jeszcze prawie że odwołujące się do najstarszych antycznych koncepcji o arche, wyobrażenie czterech żywiołów. Dzieci nie muszą łączyć ziemi z tą kategorią żywiołu, a jednak właśnie ziemia okazała się tak bardzo inspirująca. Każdy z tomów ma tę swoją ambiwalencję rzeczywiście.
Ale też okazało się, że w samych książkach dziecięcych tkwi olbrzymi potencjał. By jeszcze jedną rzecz dodać do takiego ogólnego wątku związanego z żywiołami, wcześniejsze moje badania związane z poezją, także poezją Młodej Polski, dwudziestolecia międzywojennego, zasugerowały mi, że każdy z autorów ma, nie zawsze świadomie, właściwie takie dwa ulubione żywioły, z których jeden jest dominujący, a drugi jest jakby trochę mniej dostrzegalny. I w zależności od tego, jaki jest wymiar tego żywiołu, jaki jest sens i wektor, no, można by było sobie zrobić swego rodzaju na własny użytek taki test psychologiczny, czy swego rodzaju próbę zmierzenia się z tym, które żywioły są nam najbliższe. Ja już nie będę tu się odwoływać do przykładów konkretnych autorów, twórców, wszystko to znajdziecie Państwo w książce, ale jeszcze raz zwracamy uwagę na to, że nie wypieramy się swoich filiacji z tymi dwoma wybranymi żywiołami. My napisałyśmy wstępy do dwóch, każda z nas napisała wstęp do dwóch tomów, więc napisałyśmy 4 wstępy. W książkach znajduje się niemal 80 szkiców i no, razem to już jest dość pokaźny zasób tekstów, nowych tekstów o literaturze dziecięcej.
Chciałabym jeszcze dodać, że rzeczywiście każdy z twórców ma jakiś swój wybrany, wybrany żywioł, czy też kontaminację dwóch żywiołów. Natomiast to, co zauważyliśmy też w trakcie pracy nad czterema tomami, to jest zaskakujący może nawet fakt, że bardzo trudno te żywioły oddzielić w niektórych utworach. Często one występują wręcz wszystkie razem.
Tak jest.
I próbowaliśmy w swoich szkicach oczywiście pokazać ten jeden żywioł, który dominuje, zgodnie z tytułem tomu, ale wielu autorów podkreślało, że ta gra żywiołów i pokazywanie rzeczywistości, a także ludzkiego wnętrza za pomocą metafor zaczerpniętych właściwie ze wszystkich czterech żywiołów jest dość powszechnym zjawiskiem. Też co ciekawe, wydaje się, że przeżywamy rodzaj renesansu żywiołów w literaturze i również w utworach dla dzieci. W książkach, które Salman Rushdie na przykład napisał dla dzieci, wszystkie cztery żywioły pełnią bardzo ważne funkcje. Podobnie jeden z czołowych dzisiaj pisarzy dla dzieci starszych, Marcin Szczygielski, polski pisarz, Również w swoich książkach ostatnio odwołuje się do postaci wszystkich czterech żywiołów, zwłaszcza w jednej nagradzanej. Więc to jest coś, do czego dochodziliśmy właśnie badając te teksty i próbując się im przyglądać od strony żywiołów.
Ten akcent jest bardzo istotny, dlatego że cztery żywioły to symbol pełni i od najstarszych baśni do najnowszej literatury twórczość przeznaczona dla dzieci odwołuje się do tego głębokiego symbolu, do tego znaczenia pełni i całości. Mamy to szczęście, że nasze cztery tomy <laughs> ukazały się jako całość i w ten sposób też są dopełnione, ale nie ukrywamy, że do każdego z tych tomów najchętniej dodałybyśmy jakiś suplement, dodatek, bo odnajdujemy coraz to nowe przykłady i myślę, że nie mówimy tego w swoim imieniu, ale mówimy także w imieniu autorów i autorek pozostałych artykułów, bo od tego momentu jakby to naznaczenie czytaniem poprzez żywioły jest w nas dość mocne i kiedy czytamy nowe książki, dostrzegamy całe frazy, które się do poszczególnych żywiołów lub do wszystkich żywiołów odnoszą. Także najchętniej, zgodnie z nazwą tej serii Żywioły Wyobraźni, najchętniej, gdybyśmy tylko mogły, przygotowałybyśmy tom piąty, zatytułowany Piąty żywioł Wyobraźnia.
Tak.
Byłoby to prawdziwym dopełnieniem tych czterech tomów. Czytelnik nie może się spodziewać po tych tomach absolutnej syntezy tych przykładów, które się nasuną, będzie więcej, ale będzie to też dla czytelnika taką okazją do samodzielnych poszukiwań. Mówię o czytelniku i nie waham się podkreślić, że ta książka może być inspirująca także dla badaczy tak zwanej literatury ogólnej czy bezprzymiotnikowej. I
Zdecydowanie tak, zwłaszcza że my po tych doświadczeniach, dyskusji, rozmów o utworach dziecięcych bardzo często w naszych już prywatnych rozmowach przytaczamy tytuły, którymi zajmujemy się też z przełomu XIX-XX wieku, czy też dwudziestowiecznej poezji, w których odnajdujemy to, co odnaleźliśmy w książkach dziecięcych. I to jest też kolejna uwaga i zaproszenie do lektury nie tylko dla literaturoznawców, kulturoznawców, językoznawców, ludzi zajmujących się książką, ale w ogóle dla ludzi, którzy interesują się człowiekiem, bo te żywioły opisują człowieka i nie lekceważmy, to też jest przesłanie naszej serii, nie lekceważmy utworów dla dzieci. Z nich wszyscy wyrośliśmy. Wszyscy pamiętamy, myślę, takie teksty, które tutaj również się pojawiają, jak Muminki czy Narnia. To są Teksty, do których wracamy jako dorośli i my również jako badacze widzimy ogromny potencjał za badania pod kątem również nowych narzędzi, które zyskujemy, tej literatury dla niedorosłego odbiorcy.
Nasza droga do badania literatury dziecięcej jest bardzo podobna, bo obie rozpoczęłyśmy od badań nad literaturą młodej Polski i nigdy z tymi badaniami żeśmy nie zerwały, ale wydaje mi się, że oprócz wymienionych tutaj już możliwości czytania tego czteroksięgu, jest jeszcze możliwość takiego czytania całkowicie amatorskiego, w najlepszym tego słowa znaczeniu. A więc chcemy zachęcić wszystkich, którym bliskie są sprawy czytelnictwa dzieci i chcą w jakiś sposób poprawić tę sytuację, właśnie do sięgnięcia do naszych książek, bo one mogą poddawać pewne pomysły, które już samodzielnie czytelnicy rozwiną, właśnie rozwiną twórczo podczas warsztatów, spotkań, pracy z dziećmi. Nie będę wymieniać tych grup zawodowych, ale chcę też zwrócić się bezpośrednio do rodziców i dziadków, do tych, którzy kupują dzieciom książki, bo tutaj jeden z wyznaczników literatury dziecięcej tej, dla tych najmłodszych sprowadza się do tego, że dzieci same sobie książek nie kupują, inaczej jest z młodzieżą. Właśnie do tego, żeby sięgnąć do naszych książek i poszukać tam inspiracji.
Jako redaktorki starałyśmy się, żeby zresztą nasi autorzy tak piszą pięknie, niehermetycznie, chociaż cały aparat naukowy jest tu oczywiście zawarty, przypisy, bibliografia, indeksy i można to także jako inspirację do własnej pracy naukowej te książki bez wątpienia wykorzystać, ale można je również czytać do poduszki, jak jedna z moich studentek powiedziała, więc myślę, że ponieważ one były wydawane, już są wydawane książki od 4 lat, więc właściwie możemy powiedzieć, że odbiorcy tych książek już znaleźli się i jest to szerokie grono. Więc jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszamy do lektury tetralogii Żywioły w literaturze dziecięcej.
Dziękuję.
Dziękuję.